Siema, ja jestem Paweł. Sorka, że filmów nie było, ale nie chciało mi się, a do tego gram w gierki, więc byłem bardzo zapracowany, ale wracam. Chyba. Więc w tym filmie pokażę wam 3 anime, które uważam za naprawdę nudne. I oczywiście jest to tylko i wyłącznie moja opinia, ale jak jakoś was to interesuje, to zapraszam. I żeby nie było, bardzo szanuję pracę Makoto Shinkaia, a Kimi no Na wa czy Tenki no Ko to klasa światowa, jeśli chodzi o opowiadanie historii i postacie. Ale te anime mają coś, czego nie ma 5 cm na sekundę, czyli akcji, ponieważ jak miałbym podsumować to, co się dzieje w tym anime, to bym odpowiedział w taki sposób. Pociągi i pisanie wiadomości. I oczywiście mamy przerwy na uczucia i na oglądanie widoczków, ale jak na moje to nie starcza. I jest jedna rzecz, która anime robi dobrze. Wow, no muszę przyznać, że robi rewelacyjnie, czyli animację i główny styl, ponieważ naprawdę szokiem dla mnie było to, że bajka powstała w 2007 roku i to naprawdę jest dobry przykład, jak tworzysz anime, które nie starzeją się w fatalny sposób. Jednak dla mnie seans tym anime może nie był męczący, no bo nie był, co po prostu był mało rozrywkowy. Plus do tego główny bohater, który jest strasznie dziwny. Ja wiem, że to miała być postać, która jest bardzo emocjonalna i chce spotkać przyjaciółkę, którą dawno nie widział, ale naprawdę to pisanie wiadomości, a potem ich usuwanie było strasznie dziwne do oglądania. Reverse Harem. Muszę przyznać, że miałem mało styczności z tym gatunkiem, ale jak już jakieś miałem podejście do anime, które ten gatunek posiadało, to nie mogłem wytrzymać jednego odcinka, bo tak to mnie strasznie nużyło. Aczkolwiek Stand My Heroes nie obejrzałem tak losowo, tylko autentycznie chciałem to anime obejrzeć. Z jednego dosyć błahego powodu, a mianowicie opening, który może wizualnie nie powala, to muzyka jest naprawdę klimatyczna i bardzo polubiłem tą piosenkę. I przy okazji też muszę przyznać, że tak żadnej historii dawno nie oglądałem. No ale dobra, anime zaczyna się retrospekcjami głównej bohaterki z jakiegoś wypadku, ale no nie na długo, bo potem ją pokazują w jakiejś organizacji, która walczy z nie pamiętam już czym. I ta dziewczyna ma taki dar, powiedzmy, że jakikolwiek narkotyk by ona nie zażyła, to i tak ten narkotyk na nią nie zadziała. I w całym anime korzysta z tego, powiedzmy, że daru z 3 razy, więc no nie szalała zbytnio. Jest jeszcze inna organizacja, która robi to samo, co ta, do której główna bohaterka należy, ale tam są same gburowate osoby i podobno coś jeszcze robią i w ogóle to jest jakaś elitarna jednostka, a no tam sami debile byli. I na końcu jest jakaś intryga, ale najwidoczniej tak fatalnie zrobiona, że nic z tej intrygi nie pamiętam. I w sumie dwa słowa idealnie opisują to anime. Nie pamiętam. Historia jest naprawdę mało angażująca, postacie w tym nie pomagają, bo prawie każda jest taka sama, tylko trochę inną fryzurę ma.
Plus rzecz, która kompletnie niszczy klimat scen, które odbywają się w nocy, czyli biała winieta. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, żeby danie białych plam na 90% anime to był świetny pomysł. No serio, nie mam pojęcia, ale wiem jedno. Nie traćcie czasu na Stand My Heroes, bo jest o wiele lepszych anime i korzystajcie z tego faktu. Anime dla osób o mocnych nerwach. Dla osób, które... O Jezu, co to jest? Anime jest o samuraju Sensui, który wraz z swoim ziomkiem przenosi się w czasie do lat teraźniejszych, gdzie w świecie anime jest epidemia wirusa, który się nazywa Gibia, który przenosi się przez owady. A jak ktoś zostanie zarażony tym wirusem, to słyszy dźwięki spadających kropli wody, a po jakimś czasie zamienia się w... O Jezu, co to jest? A spokojnie, kilka osób jeszcze żyją i razem chcą znaleźć lekarstwo na tego wirusa. I sam pomysł wydaje się dosyć abstrakcyjny, ale też dosyć ciekawy. Wiecie, osoba, która pamięta czasy Nobunagi, poznaje technologię i ogólnie nowy świat. I faktycznie trochę tego jest, jednak no dalej jest trochę tego za mało i na miejscu głównego bohatera dalej by nie wiedział, o co chodzi. Do tego dochodzą inne postaci do paczki bohaterów, którzy chcą uratować świat i totalnie nic od siebie nie dają. A nie, przepraszam, jedna daje chwilowy wątek, bardzo przepraszam. I jak umierała w cudzysłowie jakaś ważna postać, to kompletnie mi to wisiało i miałem to totalnie w dupie, bo twórcy tego anime każą mi płakać i się jakoś zajebiście wzruszać przy Gibiate na drugim czy trzecim odcinku, gdzie nawet zbytnio nie wiem, dlaczego samuraj przeniósł się w czasie. I plus do tego też te postacie, to nie jest typ postaci, który się jakoś super lubi. Do tego jakąkolwiek przyjemność z oglądania tego anime zabiera nam, o Boże się Boże, animacja. Nie licząc CGI, które wygląda jak, nie wiem, z gry z ery PlayStation 2, to do tego animacja jest ultra drętwa, a sceny walki co najwyżej sprawiają uśmiech na twarzy. Do tego anime to posiada przejścia rodem z PowerPointa, więc jak chcecie sobie przypomnieć, jakie były tam przejścia, to możecie obejrzeć. W innym przypadku nie widzę powodu, by w jakikolwiek sposób interesować się tym anime, bo naprawdę nie warto.